Wiecie, na co to jest pora? Wiecie, na co to jest pora? <laughs> Ho, ho. Wiecie, na co to jest pora? Pora, żeby się sprzedać, kurwa! Huhu. Na CSGO Skins z kodem Enigma 10% do doładowania i 2 zł i 10 groszy na start. Proste, że tak jest. Sam lubię skrzynki otwierać w tej grze nie wartej, kurwa, 5 zł. Co to za płyta z tyłu? Słuchajcie, no ja już tą płytę dzisiaj pokazywałem, ale dla moich odbiorców, którzy o tej nieludzkiej godzinie prawie drugiej w nocy siedzą, no mogę pokazać jeszcze raz. To jest moja platynowa płyta, którą zdobyłem za ciężką pracę nad moim potężnym chujem. Jest nowy event w ogóle na stronie, jak patrzyłem. Zaraz możemy przejść do eventu. Co jest na przecenie? Anarchy Case? Kurwa, jestem trochę biedny. Dobra, jednego na start. O nie, włączyłem dźwięki ze strony. Anarchy Case. Pierwsza skrzynka, co się dzieje? Decimator. Oj, tak zwany chuj do dupy. Nawet w minimalwearze. Chociaż 27 dolków. Szczerze nie powiedziałbym nigdy, że Decimator jest warty 27 dolarów w minimalwearze. Będę z wami szczery, jest to skin, który mi się nie podoba. Słyszeliście to? Jak ja to zrobiłem? Jakbym na skrzypcach grał, ty piłem normalnie, gram na kablu od słuchawek, ja pierdolę. Nie, ten Decimator jest do wyjebania, ja go selnę. 268 dolków mamy w saldzie. Ja w dolkach jak coś trzymam, to saldo, bo jest po prostu mi łatwiej skrzynki otwierać w dolarach, bo też na skinach się bardziej znam w tej walucie. Chopins, tak. Dobra, dobra, jednak sprawdzę ten event, bo jak dostałem takie gówno z innej skrzynki, to może tutaj coś odda. Dawaj coś z eventowego wyłów. Tutaj przynajmniej możemy te punkty eventowe zdobyć, więc to jest o tyle dobre. 110 punktów eventowych i nawet dolar na plus, to mi się podoba. Primal Saber do UMPK, z UMPK nawet chyba nie mam w loadoutie aktualnie w CS 2. Nie będę brał tego skina. Otworzysz jakąś skrzynię dla gentlemana? Kurwa, Elegant Case już nie jest na przecenie. Mogę otworzyć. Mogę otworzyć Marson. Nie rozmawiamy o tym, tu się nic nie stało. Czy jestem Sigmą? Wiesz co, mi się wydaje, że nie jestem w pozycji do odpowiadania na tego typu pytanie, wiesz? Ja to jestem degeneratem internetowym, który lubi sobie pootwierać skrzynki w CS-ie, stary. I ciągle napierdalam w tą jebaną grę dla debili. A Valve, wiesz, co mi robi Valve, stary, codziennie? Valve mówi mi tak, tak dentysta, rób A, a oni mi srają do mordy. Jak nie komenda na WH, którą ludzie normalnie, legalnie sobie mogli odpalać przez konsolę, stary, to miliard cheaterów na premierze, albo Elohell w Faceicie. Nie da się, stary, nie da się zatrzymać sanity swojego i grać w tą grę jednocześnie. Backpack Case, może nowy event na CSGO Skin się odda. Ja przypominam się, sprzedam jak najgorsza kurwa jeszcze raz. Jest to współpraca reklamowa oczywiście. Ja sobie lubię czasami pootwierać skrzynki, czy to na stronach, czy to w CS-ie. Zresztą wiecie to chyba, jak oglądacie mnie od dłuższego czasu. A jakbyście chcieli pootwierać? Pootwierać? Powierać? Co ja powiedziałem, kurwa? Pootwierać, to z kodem Enigma macie bonusik, spoko. I też wspiera to kanał.
Ale no kurwa, do odpowiedzialnej zabawy zachęcamy, nie tak, że wpierdalasz jaką głupią ilość pieniędzy, stare, na stronę, bo to też jest idiotyzm. Ale co? Backpack case w końcu oddał. Pomimo tego, że Hyper Beast Battle Scars wygląda jak totalne gówno, to jest 6 dolarów droższy niż wartość skrzynki, więc spoko. Jakiś ninja case, skoro promka maybe. Ninja case na promce niby spoko, ale 0,013% szansy, stary, na good knife'a albo bayoneta, no bayonet trochę lepiej. To powiem ci tak, średnio bym powiedział, średnio. Ale chyba na plus wychodzę z tego. A, psych, żartowałem. Kiedy nowa nuta? Ja już mówiłem wcześniej na tym streamie, że najprędzej takie muzyczne rzeczy spod mojej ręki to wyjdą na najprawdopodobniej albumie Lisa, jeżeli zepnie dupę i rzeczywiście będzie dogrywał kawałki, bo coś tam działamy od paru dni. A solówki zobaczymy, zobaczymy. Jest szansa, że też jeden feat dogram do jednego ziomala. Prod Wojtek, jak jesteś, pozdrawiam. Coś tam wstępnie dogrywałem do twojego bitu, jak obiecałem. Ogólnie tak jakbyście też nie wiedzieli, jak jest jakiś producent na czacie, jak czasami ktoś chce jakiś feat na jakąś piosenkę, jeżeli szukacie kogoś. Ja nie mam większego problemu, żeby się dograć, jak jest jakaś wena. Ale jeżeli chodzi o jakieś takie moje rzeczy, moje solowe projekty, nie zapowiadam niczego. To jest czysto hobbystycznie, jak przyjdzie wena, wypuszczę, jak nie będzie weny, nie wypuszczę, tyle. Ale więcej chcę na pewno muzycznie w tym roku działać. Będzie kawałek o udanym zakupie karty graficznej? Nie wiem, bo jeszcze nie robiliśmy żadnej nuty od tamtego zdarzenia. Ostatni beat, który skleiłem dla Lisa, to było no dosłownie w momencie, kiedy miał nagrać. Ale to inaczej, ja nie chcę sprzedawać za bardzo jego historii. Niech Lisu wam to opowie ze swojej perspektywy, bo no mnie to rozjebało na łopatki przez parę godzin, nie? Kiedy on miał daily w lutym, zapracowany Lisu. Lisu żyje po prostu według innego czasu, według innej strefy czasowej. Zostawcie go, nie? Wiecie co, ja chyba wbiję sobie na case battle'a do kogoś, co tu się dzieje. 700 dolków? Nie no dobra, ktoś z fiuta spadł mocno. A, może jednak nie będę. Chyba że chce ktoś na bitwę wbić. Lis utknął w innej pętli bez kitu. Backpack case. Ten backpack jest fajny. Chociaż przestał oddawać od tych pierwszych skrzynek. Co w ogóle z giveawayem na kosy ciastka, stary? Dalej mówię i będzie, tylko potrzebuję fajny stream z CS-a odpalić, żeby ludzi CS-owych zgromadzić i zrobię jakiś fajny event, żeby to rozdać. Ewentualnie jak się wkurwię, jak to się będzie przedłużać za bardzo, to po prostu rozdam tego. <laughs> To jest plan B, ale chciałbym to w jakiejś fajnej formie zrobić. Bo przypominam, jest Survival Knife, już wam mówię dokładnie jaki do wygrania. Śniedź! O, właśnie. Survival Knife śniedzi i to w StatTraku po testach bojowych na giveaway. Dla widza zasponsorowany przez Ciastka. Sam byłem zdziwiony. Ciastek jest Turbo G i stwierdził, że daje wam kosę na rozdanie. Dawaj na solo, kutasiarzu. Ja pierdolę, Marson wchodzi na bitwę. Nie wierzę, że Marson kurwa na skrzynkę mnie wyzwał, nie? Dawaj Marson, chodź się napierdalać. Za 5 dolka. Ale jak wygrasz tą bitwę, Marson, to musimy w CS-a zagrać, nie? Nie dzisiaj, ale ogólnie. Ocenisz bid na DC? Nie, no dzisiaj już jest za późno, wariacie, już jest prawie druga. Ja już teoretycznie od godziny powinienem streama nie mieć. O kurwa, powiem ci, no tak groszami, ale coś tam przebiłem. Chyba wygrałem.
Powiem ci, Marson, z jednej strony chciałem, żebyś wygrał, nie? No ale z drugiej strony masz nauczkę, żeby szefa nie wyzywać. Pozdro. A pierdol się, dzięki, dzięki. Luz, luz sytuacja dla Marsona? Nie no, gdyby wygrał, to by coś tam na plus wyszedł. W ogóle na CSGO Skinsie w końcu dodali opcję selowania wszystkiego z EQ. Nie, czekaj, selowanie z EQ chyba było już wcześniej. Nie było chyba selowania, jak wygrasz bitwę. Teraz mogę wam nawet pokazać, patrzcie to. A czekaj, bo to... Kurwa, dobra, nie ma bitwy żadnej. No nieważne, w każdym razie jak wygrasz bitwę na CSGO Skinsie, to teraz da się selować wszystkie skiny jednym przyciskiem. Daj bliczka, to zakurwimy znowu. <laughs> No nie wiem, jaki to ma sens, Marson. A, że luz, luz dla Marsona, bo musiałby w CS-a zagrać, ta, na pewno. Dało się już dawno, no od jakiegoś czasu. Nie powiedziałbym, że tak dawno. To jest update, który wleciał tak z parę tygodni temu max. Jeszcze jeden Anarchy Case. To jest dużo fajnych skinów, ale bardzo mały procent. Dobra, jeden. Co z ankietą, którą miałeś zrobić na koniec? No jak cię chce Pandur, to może zrobić ankietę. Czy zostawiamy ten kadr, ten węższy, jaki... Kurwa, Player 2 Minimal Wear 72 dolary? Dlaczego kurwa ten skin tyle kosztuje? Fajnie, wyszedłem na plus. <laughs> Jestem zadowolony, ale kurwa, Player 2? Man, the fuck? Player 2. Okej, w grze wygląda trochę lepiej może, ale kurwa... Okej, dobra, nie no, nie, nie, nie. Mi się pojebało chyba z tym drugim skinem, który bardzo podobną gamę kolorów ma. Ten taki, co jakby rozbite szkło było, takie mirażowe. Zapomniałem, jak się nazywa. Leaded Glass chyba. Chyba tak się ten skin nazywa. Zawyżona cena leciutko i tak. Szkło ołowiowe, coś takiego. Ja nie wiem, jak po polsku się nazywa. I macie ankietę nad czatem, czy zostawiamy ten kadr, czy zmieniamy z powrotem na ten stary. Stary kadr, kurwa. Ja przypominam, ten kadr na przykład na full screenie wygląda beznadziejnie, ale na małej kamerce według mnie jest trochę lepiej. A to i tak głównie się widzimy chyba na małej kamerce, ale jakby oba kadry mi się osobiście podobają, więc możemy wrócić, możemy zostawić ten. Dla mnie to obojętne. Jak wam lepiej, tak się dostosuje. Ten full cam psuje trochę, trochę tak. Chyba że nie wiem, odklei mnie totalnie i co? I kupuję kurwa kolejną kamerę. <laughs> Jedna na full screen, jedna na kamerkę na scenie. No i co? No i gówno. Ale przynajmniej jakieś punkty eventowe. No ten Ninja Case, no jak już zrobili pułapkę na Polaka i zrobili tą przecenę, w sensie promocję. Otworzymy trzy. Kill Confirmed chyba nawet zwrócił i to bardzo ładnie, kurwa, w Well-Wornie 47 dolka. Ty, no jestem na plusie dzisiaj. Wyjątkowo, pozdro. Bez Marleny nie ma kadru. Kurwa, no ale ja powtórzę, że Marlena w kadrze jest. Ona dalej tutaj siedzi. Może jakieś case battle, może wbije się komuś do bitwy. 2,70. A, dobra. No niech będzie, no niech będzie. No może nie chciałem koniecznie... Kliknąłem za wcześnie. Niech będzie, co jest? Dragon Tag na wejściu, no i co? Już opierdalamy, S. Chociaż Mark Pass.
Przebił. Co to za mikro Marlena? No taka, żeby się w kadrze zmieściła, no tyle. 89. Kurwa, no nie, no Rocket Pop Galil. To jest dość stary skin już chyba w sumie. Rocket Pop Galil to był z jakiej skrzynki? To było z jakiejś chromy? Już nie pamiętam. 2,65 Alban. Też jebnął, a, bo on jebnął Weasla i Rocket Popa. Widzę tutaj wybitne skrzynki są otwierane. Ciężka bitwa. 3,14. No. Alban lepiej zakręcił. Ile on w ogóle z tej puli zgarnia? 11 dolków, kurwa, za 2,70 to jest spoko, spoko ten. Chroma albo gamma? Bez kitu, to mogła być chroma, no. Ja mogłem pojebać. Stary kadr wygrał. No to git, to możemy wrócić do starego kadru na next stream. Ja ten obiektyw jakby nie ojebałem go za pieniądze na CSGO Skins, nie? <laughs> Ja go dalej gdzieś mam w szafie. A, to Falcon był case. A to może, może, może. Wiecie co? Otworzymy 3 backpack case'y, zobaczymy. Uwaga. Czy odda, czy nie odda? Angry Moby 2 i Discotheque. Uuu. Dobra, potrójnie nie oddaję. Ale to z reguły jak otwieram, nie wiem czemu, nie wiem, może to jest jakieś takie moje głupie przeświadczenie, ale jak otwieram parę skrzynek naraz na tych stronach skrzynkowych, to mi te parę skrzynek naraz mi nie oddają. Jak pojedynczo otwieram, nie wiem, może to jest jakby taki mentalny blok. To wtedy prędzej oddaję, niż jak otwieram trzy jednocześnie. Dawaj bitwę full toolbox case'ów. A toolbox case to nie jest ten nowy przypadkiem? Jakiś nowy case dodali. A duck case'a dodali, właśnie. Nie toolbox case'a, tylko duck case'a. A i to jest taki żółtawo-zielonawy, okej. Loudmouth Negev. W ogóle ten Loudmouth jak wychodził, wyjątkowo mi się podobał, tylko że to jest dalej kurwa skin do Negeva, więc tak. Dzisiaj nawet szczodra jest dla nas stronka, no ja dzisiaj na plus wyjątkowo. Z parędziesiąt dolarów tylko, ale że tylko jaż w sumie. Dawaj 10 ducków i jednego toolboxa, ale że na bitwę czy ogólnie? Sen jest rozpierdalany? Nie, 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 nie. Ja jeszcze chwilę pokręcę z wami, tutaj pogadam i spierdalam na bitwę. Ale co, chcesz prądu dołączyć, czy mam po prostu z botami zagrać? Mogę z botami zrobić. Chyba że chcesz bić, to mogę wysłać linka. Loudmouth fajny, szczególnie ten szczegół podczas reloada z tą klapką, że była buźka narysowana. Sam, bo biedny jestem. Aha, to namawiasz, żebym ja stracił. No dobra, no dobra. Tak, właśnie miałem mówić Injay o Chatterboxie, no, że Chatterbox miał zawsze ten fajny motyw, że tą mordą tak kłapał przy strzelaniu. Ile ty mówiłeś? 10 ducków i jeden toolbox? No dobra, niech będzie. Chuj, zrobimy na 3, prywatna i dodajemy dwa boty. Z tego co widziałem, dodali bota i Samu na stronę. Bot i Samu zawsze opierdala, więc nie mam zbyt dobrej prognozy na tą bitwę, no ale chuj, zobaczymy. Nie wiem nawet, jak bardzo dropi ten duck case. Nie otwierałem go poza tym, co przed chwilą zrobiłem, to w ogóle nie patrzyłem. Kurwa i traitora od razu. Ale wyjątkowo bot Adriana, nie bot Isamu. Ale będzie stonks? No dla bota Adriana na pewno, nie? Chociaż kurwa, nie, dobra, nawet Bullet Queen tego nie uratuje. Ale że traitor w drugiej skrzynce, kurwa. No nie, no jestem ze wszystkich botów najgorzej wychodzę, nie? Fajna bitwa, dobrze się kręci, zajebiście. Sztos. Bot Adrian cheaty, bez kitu. Aima dostał.
No i Samu, nie no mówię, no klasycznie, no bot i Samu. To jest nie, bo on zakleli jakiegoś kurwa duszę skrzynkusa i Samu, nie? Do tego bota. <laughs> Chłop jest zbyt mocny, on zbyt dużo skrzynek w życiu przerobił. 35 dolków bot Adrian. Nie no, hit. Dzięki, dzięki Prondo, nie? Dzięki za poleckę. <laughs> Fajnie wyszło. Body Samu w swoim stylu. No wyjątkowo w sumie teraz nawet przegrał. Co prawda nie z graczem, a z botem innym. No jest tak jest, no jest tak jest. Polecam się, dzięki, dzięki, no. Przypomnij mi kiedyś, żeby kurwa nie betować na żadną drużynę, jak będziesz pisał jakieś rzeczy na czacie, nie? Prondo ma bana, żeby brać od niego sugestie na bety. Szczególnie na jakimś majorze. Ty, a czy ja dobrze widziałem, <laughs> że Dycha ostatnio znowu 1.7 zakręcił na jakimś lanie? Czy ogólnie na jakimś evencie, nie wiem, czy to lan był. Ej, skoro jest CS2, to serwery z różnymi trybami jak zombie albo surf parkour, bany, hobby, TP będą, bo real question, bo nie sądzę. A, bo nie siedzę. Ej, wiesz co, z tego co ja wiem, ja też nigdy nie siedziałem w mapowaniu w CS-ie, ale z tego co jest, z tego co słyszałem ostatnio, to dlatego jeszcze nie mamy wszystkich map społecznościowych na workshopie, takich jak na przykład benchmarki CS-a, czy jakieś bardziej wymyślne aim treningi i tak dalej. Dlatego, że jeszcze nie ma chyba w ogóle opcji modyfikowania skryptów na mapach. Więc chyba o to chodzi, dlatego jeszcze nie ma takich kurwa bardziej złożonych map. Jeszcze chyba nie udostępnili tego. Coś takiego mi się obiło uszy, ale też mówię, nie siedzę w tym jakoś super bardzo, więc też jakby z ograniczonym zaufaniem wierzcie w tę informację. <laughs> Otworzymy za punkty eventowe skina. Środek, lewa czy prawa? Ja ostatnio czytałem, że niby Cobble ma wrócić. Z tym Cobblem to plota, no chuj wie, na ile to jest potwierdzone. Wiem, że na pewno FM Pwn pracuje nad cashem. Środek, prawa, prawa. Dobra. No i było polecieć środek. A kiedy to potencjalnie trafi do CS-a, to nie wiadomo. Mi się wydaje, że prędzej czy później, tak strzelam, Valve zrobi coś z Inferno, albo zrobią tego rework tej nowej wersji, albo go wypierdolą całkowicie z puli, bo ludzie strasznie na to Inferno narzekają. Nawet na tym pierwszym Majorze, co ostatnio był w CS-ie dwójce, no to ile było tych kurwa Inferno na całym Majorze? 2, 3, 4? No można policzyć na palcach u jednej ręki, myślę. Względem reszty map, no to bardzo rzadko wybierany, ludzie nie lubią tej mapy, prosi nie lubią tej mapy, więc myślę, że coś z tym zrobią. Cache'a ludzie dość mocno się proszą o tego cache'a, chociaż na przykład Proscena zdaje mi się za cache'em zbytnio nie tęskni. A ten Cobble, zobaczymy, w jakim wydaniu ten Cobble by się w ogóle pojawił, bo Cobble zawsze był chujową mapą. Jakby nie oszukujmy się, nieważne jaką nostalgię byśmy nie czuli do Cobbla, Cobble był obiektywnie chujowy. Cobble był popierdolenie dużą i chujowo złożoną mapą. Też o Mirażu jest często, chodzą pogłoski, że Miraż wypadnie, bo jest starą mapą. No zobaczymy, nie? Dobra, last backpack case na dziś i lecę w kimę, słuchajcie, kończymy tego streama. Primal Saber, chociaż Factory New, dolar na plusie, nie będę zły. Słuchajcie, za niedługo zrobimy jakieś giveawaye fajne skinowe i będzie gitara. A ja się z wami żegnam w takim wypadku, bo to nie ma co tego przedłużać.